Cześć, jestem dzisiaj u klienta, u którego robiłem pracę naprawczo-malarskie i miałem tutaj ścianę wejściową w wiatrołapie, która została pomalowana i zabezpieczona preparatem przed zabrudzeniami i przed uszkodzeniami. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda ściana po skończeniu. Już został nałożony preparat na ścianę. Chciałem pokazać, jak wygląda ściana po skończeniu. W następnym filmie Wam pokażę test na ścianie. Ubrudzę ścianę jakąś marmoladą, jakimś keczupem i postaram się Wam tutaj pokazać, że faktycznie preparat, który jest użyty na ścianie, jest magiczny. No, wydaje mi się, że praca jest zrobiona prawidłowo. Co Wy sądzicie o takim wykonaniu? I poczekajcie na kolejny film, w którym Wam pokażę, jak działa mój preparat na ścianie.